Irgendwas oder was?
Nee, wollte nur Schatten haben.
No nie wiem, czy uda mi się coś nagrać, czy ja mam siły, ale jesteśmy dzisiaj z Mariuszem razem na maratonie w Rzymie. Już niedaleko dobiegamy do mety. Mariusz gdzieś się zgubił. Nie wiem, czy, czy dobiegł już, czy został z tyłu. Ale zobaczcie, przepiękna publiczność, doping, Koloseum, super miejsce. Bardzo warto, warto tu przyjechać. Takie jest powiedzenie, że jak chcesz biegać, przebiegnij kilometr. Jak chcesz zmienić swoje życie, przebiegnij maraton. Właśnie ja to robię. Dzisiaj właśnie biegnę maraton. Już niedaleko. Chcę... Powiedziałem dla córy Anetki, że dzisiaj jej jest, są urodziny, że przeznaczę to jako prezent dla niej. Wystartowaliśmy. Była bardzo kiepska pogoda, burza, padał deszcz, ale świetna sprawa, świetna sprawa być tu, przebiec. To wiecie, muszę to powiedzieć, że to jest mój cel. Jeszcze nie tak dawno, w dwa tysiące trzynastym roku ważyłem sto trzydzieści kilogramów. Jak widzicie, mam troszeczkę mniej. I nie, nie pomyślałem w życiu, że ja zdobę, będę maratończykiem, że ja będę pokonywał maratony. To jest coś wspaniałego. Walka, walka ze skurczem, walka z bólem. Ale naprawdę było warto. Było warto. Jest warto. Mamy okazję reprezentować tutaj właśnie w Rzymie nasz kraj, a zarazem naszą małą miejscowość Żytkiejmy. To jest coś wspaniałego.
Już niedaleko, pięćset metrów do mety. I upragniony medal. Zasłużony. Widać, jak Polacy widzą moją flagę biało-czerwoną. Pozdrawiają, krzyczą Polska. To jest coś wspaniałego. Już widzimy metę. Już jesteśmy do celu. Także proszę o lajki, dlatego że może ktoś jeszcze postara się zdecydować się wziąć udział. Naprawdę to jest przepiękna atmosfera, doping. Na całej trasie tysiące kibiców. Już niedaleko. Ale już brakuje mi sił. Naprawdę brakuje mi sił. Ale warto.
E attenzione signore e signori, siamo quasi a settemilanovecento arrivati.
Masa reporterów.
Arriva anche una amicetta.
Zobaczcie, upragniony.
Ciao Simona.
To jest coś wspaniałego, warto. Warto tu być. Zobaczcie, jaka atmosfera.
E un'ora e quaranta e qualche secondo per le sette ore del tempo massimo per gli ultimi pacer della C E A Maratona Internazionale di Roma edizione duemiladiciannove.
Ja jestem szczęśliwym człowiekiem, że tutaj mogłem być.
E cogliamo l'occasione per ringraziare tutti coloro che stanno ancora incessantemente donando il proprio tempo, dedicandosi appunto a questi bambini, avendo preparato stamani nelle prime ore del mattino calcolato i ristoru degli insegnanti e il, naturalmente la sicurezza, il controllo
Coś wspaniałego.
dando assistenza anche sanitaria.
Naprawdę coś wspaniałego, że jestem szczęśliwy. Pozdrawiam wszystkich. Następny bieg Dubaj w styczniu. Przekażę relację. Pozdrawiam wszystkich.